Na prawdziwą kampanię fabularną w grze Overwatch wielu z nas bardzo, bardzo czekało. Niestety jakiś czas temu Blizzard postanowił skasować ten projekt i nie otrzymamy pełnoprawnej gry fabularnej, singleplayerowej w uniwersum Overwatcha, ale szczęśliwie jakieś elementy tego, co twórcy już zdążyli zrobić, się zachowały i teraz wraz ze startem szóstego sezonu w grze Overwatch 2 Blizzard postanowił sprzedać nam 3 misje fabularne w cenie 15 euro. Za te 15 euro dostajemy właśnie dostęp do tych wspomnianych trzech misji fabularnych oraz 1000 monet Overwatch, za które możemy kupić sobie na przykład karnet, który akurat w tym sezonie jest rewelacyjny. W tym odcinku pokażę wam pierwszą misję fabularną. Rozgrywa ona się w Rio de Janeiro, więc oczywistym jest, że głównym bohaterem tej misji jest Lucio, czyli mój stary, dobry main. Mam nadzieję, że wam się to spodoba. Bardzo jestem ciekaw waszej opinii na ten temat, na temat tego, że Blizzard postanowił w częściach to, co tam udało się już zrobić, jeszcze jakoś zmonetyzować i na tym zarobić. Czy 15 euro za te wspomniane 1000 monet oraz 3 misje fabularne to dużo czy mało? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja bawiłem się, jak sami zobaczycie, świetnie podczas rozgrywania tej fabuły. Bardzo fajnie, że coś takiego dostaliśmy, bo całe uniwersum i lore Overwatcha jest mega interesujące i mega wbrew pozorom głębokie. No ja już nie przynudzam, zapraszam was do oglądania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, a jeżeli chcecie oglądać na żywo to wszystko, to zachęcam oczywiście, żeby dołączyć do nas na Twitchu. Miłego oglądania!
Czy ktoś mnie słyszy? Rio zostało zaatakowane! Potrzebujemy pomocy!
Zobaczmy.
Winstonie, przerwało z nim połączenie.
Spokojnie, Ateno. Jesteśmy w drodze.
Nowa drużyna Overwatch odpowiada na wezwanie o pomoc w Rio de Janeiro.
Zalewają nas! Sektor Zero jest wszędzie! Serio, jeśli ktoś to słyszy, przydałaby się pomoc. Postaram się ich odpierać!
Lucio! Cześć Chicken, dzień dobry. Reinhardt!
Żyjesz?
A jak?
To pan dzwonił?
No to lecę!
Kurde, ale ta gra ma taki klimat, nie? Ma taki klimat. God damn it.
Więc, jak Overwatch podoba się Rio?
Jest piękne! Nie licząc tych zabójczych robotów!
Upierdliwe, nie? Nikt nie lubi nieproszonych gości.
Tak, są najgorsi!
Haha! Mniej gadania, więcej lania!
Dziękuję bardzo, Raszu.
Sytuacja opanowana.
Jeszcze bym nie zaczynał świętowania. Te roboty nie odpuszczą nam. Lepiej się ukryjmy. Chodźcie, za mną. To moja miejscówka. Tutaj powinniśmy być bezpieczni.
Mamy mało czasu. Cywile długo bez nas nie wytrzymają. Potrzebny jest plan.
Dobra, ten wielki statek wypluwa z siebie roboty, odkąd tylko się pojawił. Zniszczmy go, a ocalimy to miasto.
No dobra, więc lećmy tam, rozwalmy wszystko, co stanie na drodze i pozałatwiajmy te blaszaki.
On tak na serio?
Wiesz co, czasem ciężko powiedzieć.
<laughs>
Rozdzielmy się na oddziały, żeby zająć sektor zero i zapewnić bezpieczeństwo cywilom. Niech Echo sprowadzi statek. Dobra ludzie, bierzmy się do roboty. Urządzimy sobie abordaż z naszym nowym kolegą.
Nazywam się Lucio. Witam was w Rio.
Statek dowodzenia jest po drugiej stronie miasta.
A ja z botami gram po prostu, tak?
Echo, jesteś naszym wsparciem powietrznym.
Echo jest trochę zajęta. Na razie ja pilotuję desantowiec.
Na pewno da sobie radę sama?
Poradzę sobie. Martwcie się o sektor zero.
Ło!
Będziemy w kontakcie. Dalej! Uratujmy moje miasto.
Dobrą ma miejscówkę, co? No raczej pewnie jeszcze zagramy. Ja to na YouTube'a chcę wrzucić, więc wiesz. Spotify Premium. Nie no, dobrą ma miejscówkę.
Nie powinniśmy tracić czasu.
Dawajcie tędy! O nie! Sektor Zero ma
Ej, ale to jest kawałek mapy przecież.
Pozwól mi się tym zająć. Jestem urodzonym bramkarzem.
Ale czad, znaczy fajnie.
Wiesz co? Masz tę robotę. O kurczę.
Ja to chcę The Cycle. No, ja bym chciał też jakąś gierkę taką, no przecież wiesz.
Kurde, Overwatch broni Rio. Czy to znaczy, że wróciliście na dobre?
Kiedy ludzie potrzebują pomocy, naszym obowiązkiem jest odpowiedzieć, bez względu na koszt.
Uznam, że to znaczy tak.
Ej, te boty grają lepiej niż ludzie.
Dosko! <laughs> Klub Lucian dożyje kolejnej imprezki.
Szkoda, że to jest mapa zwykła, nie?
Dawajcie, nie możemy się zatrzymywać!
Otwórzmy te drzwi i ratujmy miasto.
Wyjdź z klubu.
Wszyscy gotowi? Tam jest strefa wojny.
O, no dobra, tu jest inaczej.
Chodź do góry, to statek dowodzenia.
Na nasze szczęście nie mieli takich w Londynie.
Ale czad!
Jestem pewna, że Torbek skleciłby coś, co by sobie z nim poradziło.
Ha! Ale skoro go tu nie ma, będziemy musieli sami się pozbyć tego czegoś.
Akceleracyjna asysta.
Ląduje więcej robotów!
To mój ulubiony sklep muzyczny! Kurde! Ląduje całe miasto!
Kurde! Ej, dobrze to wygląda!
Jeśli możemy coś na to poradzić.
Ej, Julii, dziękuję za followeczka, witam ciebie, siemano. Zachęcam oczywiście wszystkie pozostałe osoby, które nie mają, żeby zafollowować na Twitchu. Dawaj, Reinhardt!
Chyba mamy malusieńki problem.
Postawili te bariery w całym mieście.
Ale fajnie to wygląda, nie?
Utrudniają ludziom dotarcie w bezpieczne miejsce.
Czad!
Te kable wyglądają na ważne. Zobaczmy, dokąd prowadzą.
Wrogie wsparcie!
Oj, oj, oj. Dawaj go, Rein!
Widzę kolejne źródło zasilania na tym budynku.
Wow!
Winstonie, wiesz, co to za ustrojstwa?
Wygląda na to, że te urządzenia pobierają moc z odległej lokalizacji. Ale skąd?
Najpierw rozwalmy je wszystkie.
Ale czad! No fajnie to wygląda, no.
Uważajcie! Odrzutowcy!
Latające roboty? To dopiero ulepszenie.
Cześć i nara! Kurde, ale obłęd!
Bardziej ci się podoba Insurekcja? No ale co ty, Insurekcja to było przecież 5 minut. Nie przesadzaj. Już kurde, naprawdę.
Podkręćmy pasy!
Mogę wywołać gaz. Może teraz ochronię.
Zdolność.
Stać! Nie ruszać się!
Mówię, że to mi się bardziej podoba. To ja nie umiem czytać, sorry Sosif. Ale Insurekcja była za darmo, a to kosztuje. Nie no, to jest fragment tego porzuconego projektu kampanii fabularnej całości, nie? Moim zdaniem to bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Cześć Tysia, dzień dobry. Czekaj, trzeba płacić? Tak, 15 euro to kosztuje.
Z pomocą Overwatch jakoś sprawniej to wszystko idzie.
Tam jest desantowiec! Brigitte, dobrze cię widzieć!
Hej! Najwyższy czas! O nie! W strefie lądowania jest zbyt gorąco. Zabezpieczcie ją, to wyląduje.
Bardzo chętnie. Mój młot już zaczyna urdzewieć.
Ale fajna ta plaża. Nie, no fajny, kurde, to fajny klimat, no. Dobra, trochę żałuję, że porzucili ten projekt. Ale kurde, jakby zrobili...
Chcesz się trochę opalić, Reinhardt?
Nie wiem.
Próbuję, ale te roboty zasłaniają mi słońce.
Zabezpiecz lądowisko. Bardzo fajny klimat, ale trochę czuć, że to jest gra PvP i że to nie jest... No, jest takie, kurde, nie? I mam wrażenie, że jakby zrobili z tego pełnoprawny tytuł, który by tak wyglądał, to by był hejt. A może nie, nie wiem. No bo czuć trochę, że to jest takie doklejone. Że to jest zrobienie singla z PvP.
To się zbliża!
Hejt jest zawsze. Nie, no ja wiem.
O kurde, ale to wielkie!
Wygląda na to, że
Ale fajnie, walka z bossem.
O kurczę! Podkręćmy pasy!
Nie lekceważ.
Ja to bym zrobił z Overwatcha Extraction Shootera.
Brigitte, możesz lądować.
Nie?
Wracam po was.
Taki Lucio w swojej tajnej bazie w Rio wychodzi na zwiat i lutuje.
Chyba jestem w tym co
<laughs> Żartuję. Ale... <laughs> Żartuję. Ale tak, no.
O, fajnie cię widzieć, Lucio. Tylko nie świruj, tylko nie świruj.
Musimy dostać się na statek dowodzenia!
Zobaczę, co da się zrobić. O, wybaczcie.
Świetnie ci idzie, Brigitte!
Wlatujemy. Trzymajcie się. Udało nam się? To znaczy, udało nam się.
Wymiatasz, Brigitte! A teraz dawajcie, musimy ruszać!
Muszę lecieć. Dajcie znać, jak trzeba będzie was odwieźć do domu.
Nieźle latasz, słonko. Serio! Ach, nie wierzę, że wciąż żyjemy.
Bardzo fajne.
Muzyka, która powala na kolana.
Tylko chyba Luciem się słabo to gra.
Nie ruszać się!
A kogo ty tu mrozisz? Mei! Tam nikogo nie było!
To jaki mamy plan, żeby to załatwić?
Ale masterowanie tego w czteroosobowej drużynie na najtrudniejszym poziomie będzie fajne.
Jaja sobie robisz?
Na pewno coś wymyślimy. Mam nadzieję.
Są tu jakieś wskazówki?
Sprawdź holostu. Może okazać się przydatny.
Holostu!
Wow, ale ten statek wielki!
W tym pomieszczeniu znajduje się główny reaktor. Jeśli uda nam się go wyłączyć, może zniszczymy statek.
No to na co czekamy? Do dzieła!
Rany. Patrzcie.
To tylko zgraja bezmyślnych dronów.
Smuga, what happened?
Czy to są omniki? Bezmyślne. Ha! Mój ulubiony rodzaj wrogów.
Trzeba mnie ożywić.
Osłaniam cię!
Niech ktoś pomoże naszemu sojusznikowi!
Ładna akcja ratunkowa.
A!
Lucio padł.
Nasz sojusznik poległ.
Ale zabiłem wszystkich! Cześć Froger, dzień dobry!
Proszę, Lucio.
Naprawdę potrzebuję pomocy.
Ach, nie chcę umierać młodo. O, kurczę.
Nie, ale czad, kurde, poznać, czy wiecie, no cała ta, ogólnie lore Overwatcha jest fajny, nie? I ta fabuła też jest fajna.
Gościnni to oni nie są.
Także no...
Skrzyknęli więcej artylerii!
Znowu? Ja tam wolę mniejszych przeciwników.
Duże, małe i tak wszystkie przerobimy na zło.
Ląduje więcej robotów!
Na tym statku musi się od nich roić!
Kiedy z nimi skończymy, będzie ich znacznie mniej.
No! Zaczynają się schodki.
Podkręćmy pasy!
Dobrze, Reinhardt!
Serio sprowadzili taką siłę ognia do Rio?
Nie tylko do Rio! Zaatakowali cały świat!
O cholera! Znowu?
Roboty nie są znane z pomysłowości! O, Lena! Tęskniłem za widokiem ciebie śmigającej po polu bitwy!
Nie tak bardzo, jak ja tęskniłam za tym, jak wymachujesz młotem.
Nie. Fajnie sobie gada, no dobrze, dobrze. Dawaj! Trochę nam brakuje damage'a. O nie, przesunąłem mu go.
To chyba już wszyscy.
Jest rdzeń.
Winstonie, to chyba nie jest reaktor!
Masz rację. To ogromny przekaźnik. Ta technologia wydaje się być wszechobecna w arsenale Sektora Zero.
Ale możemy go zniszczyć, żeby załatwić statek. Racja?
Jest jeden sposób, by się przekonać.
Słyszeliście coś?
Teraz boss idzie.
Damn! No patrzcie, prawdziwy boss w Overwatchu!
Spójrzcie tylko, jakie to wielkie!
Cześć Seba, dzień dobry!
Nazywamy je szarżownikami. Zgadnijcie dlaczego.
Ale czad!
Szarżownik! To przeciwnik w moim stylu!
Uważajcie!
Ale czad! O nie!
Co się dzieje? Nasze ataki nic mu już nie robią!
Ma jakieś pole siłowe. Będziemy potrzebować sporo energii, żeby je przebić.
Może spróbujmy nakierować go na przekaźnik.
Haha, szarża to zawsze dobry plan. Patrzcie! Przekaźnik wyłączył jego pole siłowe.
Nie do wiary, że to zadziałało! Naparzać w szarżownika, dalej!
Naparzać szarżownika! Dobrze, Rain!
Znowu jest niezniszczalny!
Teraz! Niech przyszarżuje na przekaźnik!
Szarżownik jest wystawiony na atak.
Walić mu! Uwaga na przejście!
Matko, co tu się dzieje?
O nie, jego pole siłowe wróciło.
Łapcie go na przekaźnik!
Tutaj, byczku! Tutaj!
Idzie droga!
No nie, prawie.
Złapcie szarżownika na przekaźnik!
Wygląda na to, że rozwaliliśmy jego pole siłowe raz na zawsze!
A to nasza szansa! Załatwmy szarżownika! Podkręćmy pasy!
Dobra, po nim.
Bum!
Woo!
Po tym już nie będzie co zbierać.
To wracamy do roboty. Atakujmy przekaźnik!
Chyba się udało!
O ile nie planujecie rozbić się razem ze statkiem, musimy wracać do hangaru. Ruchy!
Co wy tam narobiliście? Statek się rozpada!
To było celowe, ale teraz musimy uciekać!
What?
Zaraz będę. Pośpieszcie się!
Stać! Nie ruszać się! Statek rozpada się na kawałki!
Szybko! Trzymam rytm!
Co teraz?
Drzwi się nie otwierają!
Chyba zadziałało!
Wszyscy!
Misja wykonana. No?
Będziecie musieli skoczyć!
Słyszeliście? Ruchy!
Dawaj, Winton! Dawaj, Winton!
Leć! Będę cię osłaniać!
Ale co?
Mamy go! Leć!
Sektor Zero wycofuje się z Rio. Siły naziemne szybko zlikwidują niedobitki.
Uff.
Lucio! Bardzo dobrze się spisałeś.
Wow. Wiesz, z twoich ust to... <clears throat> Dzięki.
Nie chciałabym wam przerywać, ale mam doniesienia o dalszych atakach w innych miastach.
Wiecie, jak chcecie ich zatrzymać, to chętnie pomogę.
Witaj w ekipie!
Woo! I to ja rozumiem! Będziemy kozaczyć!
Oh, wow! Posterunek Gibraltar. No ja nie mogę! Serio, wow, pomyślcie o wszystkich ludziach, którzy tutaj działali. Dowódca Morrison, Torbjorn Lindholm, wielki Reinhard Wilhelm.
Och, weź go nie nakręcaj.
Nie mogę uwierzyć, że ONZ zamknęło Overwatch. Więc gdzie jest cała reszta?
To tyle.
No, nie do końca. Dobrze was widzieć.
Cassidy!
Fara?
Ta, sorry za spóźnienie, ale przeprowadzaliśmy rekrutację.
Biorąc pod uwagę okoliczności, uznaliśmy, że chyba przydałaby się wam mała pomoc.
D.Va!
Kogo nazywasz małą? <laughs> To aż nadto, żeby pomóc w walce z Sektorem Zero. I rozwalić ich na drobne kawałeczki.
Tak, już ją lubię.
No to chyba was oboje będę łatał najczęściej.
Nasze szanse przeciwko Sektorowi Zero właśnie znacznie wzrosły.
Skoro chcą się z nami bić, to im tego nie odmawiajmy.
Zgadzam się, ale musimy podejść do tego mądrze. Sił Sektora Zero jest zbyt dużo, by walczyć z nim bezpośrednio. Potrzebujemy bardziej taktycznego podejścia.
Taktycznego mówisz? Jeśli ma nam się to udać, potrzebujemy jeszcze jednej osoby do roboty.
No, powiem wam! Wow! Nie? No wow! God damn it! God damn it! To wygląda jak prolog do tej gry, którą mieli zrobić, a której nie zrobili, ale dali nam chociaż to, co mieli, więc dziękujemy im za to. To była pierwsza misja, są trzy misje w tym sezonie i to kosztuje 15 euro, czyli 65 zł. No, ja jestem pod wrażeniem. Ja jestem pod wrażeniem.